Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, Towarzysz Gugała. Tematem dzisiejszego odcinka będzie to, czy youtuberzy mają, czy mieli wpływ na wyrybienie polskich wód. Takie komentarze bardzo często przewijają się w internecie. My to na co dzień dostrzegamy, publikując filmy gdzieś na YouTubach, na Facebookach, jakieś treści, posty. Te komentarze daje się zauważać. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, na wstępie chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za tak liczne odwiedziny, wsparcie, przybycie na mój kanał. No, mój stary kanał pojawił się na nowo i w ciągu dwóch dni przybyło mi na kanale tysiąc widzów. Dla mnie to jest rzecz no, niewytłumaczalna, nie wiem, jakieś algorytmy YouTube'owe tutaj chyba zadziałały, ale ja wiem, że tam po drugiej stronie ekranu są żywi ludzie, którzy lajkują, subskrybują, komentują i za to wszystko bardzo serdecznie Wam dziękuję. A wracając do tematu przewodniego, tak jak wspomniałem, gdzieś tam można w internecie zauważyć nawet niechęć do, do na przykład youtuberów, którzy publikują gdzieś w sieci filmy z połowów z nad jakiejś wody stojącej, z rzeki pstrągowej i tak dalej. Są oni oskarżani o to, że, że przez nich w tych wodach nie ma ryb. Jeżeli ktoś łowi dłużej niż kilka lat, dużo wędkarzy jest, którzy łowią od dziecka, pamiętają dawne czasy. Ja zaczynałem wędkarstwo około trzydziestu lat temu i pamiętam, znam dużo przykładów wód, które zostały skasowane wędkarsko bez udziału social mediów. Ma na to wpływ między innymi rybactwo, między innymi nadmierne wędkarstwo, presja wędkarska, kormorany, niskie stany wód, zanieczyszczenia tych wód. Tych przyczyn jest kilka, ale wrzucanie do tego jednego wora youtuberów, bo gdzieś nakręcili film i przez to teraz ryb nie ma, moim zdaniem jest to troszeczkę ignorancja. Ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie, co wy o tym sądzicie. <laughs> Słuchajcie, ja znam na przykład przykłady, mam kolegę pstrągarza, który łowi od dziecka pstrągi, na przykład jego ukochaną rzekę przez, no nie wiem, przez przypadek, chcący, niechcący, skasował wędkarz, który zgłaszał rekordowe ryby do czasopisma wędkarskiego. Otrzymał za kilka e, zgłoszeń jakieś pamiątkowe medaliki, e, a niestety dziwnym trafem e, za rok, dwa okazało się, że pstrągi z rzeki wyparowały. Więc tych przyczyn wyrybienia wód może być kilka. No ja znam dziewięćdziesiąt dziewięć procent więcej zniszczonych łowisk ze względu na wcześniejsze wymienione przeze mnie czynniki niż przez to, że pojawili się tam youtuberzy. Ciekaw właśnie jestem waszej opinii, co wy o tym sądzicie, czy ta nagonka, która się pojawia w sieci na youtuberów, czy to ma w ogóle sens, w ogóle jakich my dożyliśmy czasów, gdy pojedynczy wędkarze udzielający się w social mediach są oskarżani o to, że przez nich dany zbiornik został zniszczony. Bardzo jestem właśnie ciekaw waszej opinii, co wy o tym sądzicie. Zapraszam do sekcji komentarzy. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam do zasubskrybowania w kolejnym odcinku, który się pojawi już jutro. Musicie się troszeczkę uzbroić w cierpliwość, bo te filmy z nadwody typowo wędkarskie niebawem zaczną się pojawiać pierwszego stycznia czy trzydziestego pierwszego już chyba można w tym. Ja muszę się dowiedzieć, żebym gafy jakieś nie strzelił. Wybieram się na pierwsze pstrągowanie. Także sezon wędkarski już dla mnie ruszy z przytupem tych, tych filmów z nadwody. Będzie się pojawiało dużo więcej, ale nie tylko, bo tak jak wspominałem w pierwszym odcinku, po reaktywacji kanału będę chciał dużo więcej treści tutaj publikować, niekoniecznie związanych z wędkarstwem. Dobra, nie wiem, czy powiedziałem wszystko, rozgadałem się. Jutro będzie kolejny odcinek, w którym chciałbym z Wami porozmawiać na ten temat, czy ma sens palenie met. Tak zwane palenie met przez fotografię, filmy i tak dalej. Chciałbym Wam kilka słów na ten temat powiedzieć. Także widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, piona.